Witam. Dzień dobry.
Albo na dwa W F o siódmej piętnaście. Jakieś takie lęki już mam. Nie słyszę na jedno ucho, bo kałem pałeczką do uszu. Nie wiem, jak je odetkać. Ej no, słabo słyszę na prawe ucho. No nie, no nie będę grzebał, no pewnie się odetka za parę dni. Ale ja codziennie myję uszy pałeczkami, bo jestem jak patą. Pałeczki są niezdrowe.
Brand Lissandra. Ciekawe, co wezmę w tej gierce, czat, nie?
Nie mogę Heimerem grać. Mamy A P w lesie i A P na suporcie.
No, a też nie mogę A P zagrać. Muszę zagrać coś, co jest turbo szybkie, bo inaczej...
No ale nie wiem, chciałbym Wladkiem zagrać.
Inaczej będzie mega, cię, mega ciężko w tej grze będzie, mega ciężko w tej grze będzie, jakbym nie zagrał Korasa.
Chyba piknę A P, zobaczymy. Piknę counter pika po prostu.
Możesz A P zagrać teraz, tak. A nie będziesz grać fanpikami? No ale Korki jest fan, szczególnie, że no tutaj jak zagra, zagram sobie coś for fun typowo, to to jest koniec, nie? Dla mnie.
Garen. W Garena Fiora jest dobra. Graspem. To jeszcze jest dobre w Garena. Sejuani. Gwen też jest dobra.
Tutaj Heimer siedzi.
Co?
Heimer tutaj siedzi. Dawaj poddymiaj Heimer, Heimerem, no. Let's go. <laughs> Lemek, jakie, jakie runy? Lemek, jakie itemy? Lemek, co maksować? Lemek, a gdzie te wieżyczki postawić?
Chyba Conquerora gram.
<laughs> Jaka Conquerora!
Co mam grać?
Chłopie!
Aery?
To nie wiem. Śmiechawa T V po prostu.
Kometkę zagram. Takie klasyczne runki. Ale Conqueror na topie? Mój, mój dobry znajomy był O T P-kiem Heimera i grał Conquerora.
Conqueror. Cześć.
Daj mi full control do S E.
Dzień dobry.
Co to S E? To dam ci bindy za punkty. E, Rewers, ja jeszcze śpię. Napisz mi na fejsie. No, no później ci dam.
Siema.
Zapraszam do dawania do S R A. Nie kafela. Nie oddam S R A za punkty.
Fa- fajny nickname ma Hecarim.
Na razie zobaczymy.
Slice my throat. Chyba Katigami w enemy.
Do której dzisiaj streamek? Do drugiej w nocy.
Jakie ty chcesz bindy dać, Rewers? Tam dokładnie chcesz podziałać. Jak randka z Arturem wczoraj? Fajnie, bo tylko było dużo ludzi i była straszna speloza na saunach. Babeczka dosłownie mówi, żeby zachować ciszę podczas seansu, a chłopy gdają. Ale tak, tacy wieśniacy tam są. Albo był kur...
Co, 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 co ty powiedziałeś?
Peloza, nie powiedziałem na C. E, I był kurwa ziomek, jest, jest ziomek w ogóle, który przychodzi na sauny i zajmuje takie miejsce na, sau na, na saunach, w której widać, jak goli ludzie wychodzą z baseniku i z jacuzzi, nie?
Nie pochwalam.
I się i pikuje, tak patrzy się na ludzi, czajcie to. No zajmuje najlepszą pozycję i tak zerka. Ja tego nie robię, widzowie.
Od dołu. Tak, Hecarim jak znajdę, to chyba złapię na tych trafa.
Muszę sprawdzić na szybko, co się kupuje teraz na Heimerka.
Miałem choba, mogłem zaatakować. Moja wina. Fuck, to dało się lepiej rozegrać. Jakbym kół rzucił w niego, a nie w Rafy, to bym go zabił, nie? Skusiłem się na Wrawka.
Ty, czapkę się raszy?
Nie mogę, nie mam poty.
Czapa Shadow Flame.
Zrób jak człowiek rylaj, maskę.
Relay maska?
Nie rób tego buildu pod flapę.
Czyli chwila, maska Relighta? Nie widzę w historii, żeby ktoś koło wykupił Fortuny. Ktoś usunął z moderacji.
Hmm.
A ty zaakceptowałeś to, to nie rób tego rewers więcej.
No czwarty level ten chłop. Jak będzie Blitzcrank na ruchu, to nie mogę grać, ale... Powinno być okej.
No bo ja to robię. No ja się tym zajmuję. Tami. Dobra, to zakręcę dla Blezowskiego. Ale to po gierce, okej? No rewers jest dobrym modem, ale akurat to jest moje zadanie, to lubię robić.
Dobra, będzie Blitzcrank, bo zabili? Nie, czekaj, nie zobaczcie, co on robi? Dobra, szukam konia. Konia Drake'u był. No wygrywamy, Brand! Może Brand to taki nobek, ale jeszcze Drake'a zabrał, to git. Przekichane na dwunastej. Wiecie, wiecie co zrobimy, czat? Na fali popularności tego kanału wezmę jakiegoś chłopa, żeby zrobił jakiś codziennej, z jednej gierki wybranej z Bruce'em. Na czym? Na fali popularności. Może Marta, ty masz czas. Może chcesz zarobić? A ile płacisz? A ile chcesz?
Ej tu.
Daj mi swoją cenę.
Da, spalił oba summonery.
Do dziesiątego czerwca masz magisterkę. A jesteś w stanie, w stanie jeden testowy zrobić przed dziesiątym?
Nie ma Garena, proksuje.
Chyba będziesz? Dobra. No, wydaje mi się, że jesteśmy w stanie się dogadać. Pytanie jak cenowo. No ja jestem w stanie, w stanie, w stanie wyłożyć pieniądze. Nie wiem, ile się płaci teraz osobom. cztery ka za film, no trochę dużo.
Poszedł na proxy. Cześć Major. Siema James Willow.
A, bo cztery ka, dobra, okej, no kumam do czegoś cztery, zapomniałem, zapomniałem. No nie, mi chodzi, mi chodzi w stylu takiego bardziej jedna gierka, tak jak wszyscy youtuberzy mają, w sensie, nie wiem.
Co to taki stiltowany dzisiaj rewers?
Czy Baus, czy, czy ten, czy, czy inni, te, te, te epizody typu na przykład ostatni raz to też można wrzucić, ale, ale, ale to trzeba pomyśleć. Jak Kubon, jak Arquel, jedna gierka, kumasz. Mi się wydaje, że Marta, Marta jest w stanie to zrobić, Marta jest w stanie to zrobić.
Wstałem stary.
Jak, jakbym, jak, jak mam dać komuś zarobić, to właśnie Marcie.
Nie wiem, co się dzieje w
Dobra, ty, to dogadani, nie?
To wyświetlenie na film? Daisy, ty zawsze jesteś hejterem.
Garen bez... Za dużo nie ma ten Garen. Flesza na pewno nie ma. Nie ma erki.
Dobra.
Dam linka do playlisty, spoko.
No to wiadomo, nie jest jakieś ciekawsze gierki jakby. Ja mogę podrzucić w sumie, albo... Co wydaje mi się, że jedna, jedna ciekawa powinna być w miarę, w miarę możliwa, o tak. Nie, Opportunity na pewno nic się nie skipuje. To daje takiego power spike'a człowieku.
Ja idę, idę w topa. Info, sobie wieżyczki potrzymać.
Plus ten item jest tak O P, to Opportunity, naprawdę. Ale kto? Że tam? No, ja mam wywalone w tych ludzi, jakby... Jak, jak, jak sobie te, te osoby robią shoty na YouTube, to ja mam, ja mam wywalone w to. No przecież nie, nie, nie będę mamonował, on powiedział, że, że kradną mi content.
No już to przeczytałem, no okej, kurwa, dobrze, no ja pierdolę się, zesracie na tym czacie, no.
No oczywiście, że kradną, oczywiście, że kradną. No tak, tak, tak działa, tak działa świat, no.
Kurwa, no już strzeliłem.
Ale, ale to jest na naszą korzyść.
Człowiek ledwo wstał, nie odpalił jedną grę.
Co? Jest, ta gra jest tak zbugowana. Jaką maskę Ulka chodziło? Łes. Ale powiem, ale żebyś dwie maski złożył w sumie. Trzeba ten meetup otworzyć chyba.
No chyba lecę dwie.
Ciekawe, czy to jest jakaś wizja. Isako brzmi bardzo polsko. O. Wow. Chyba mogę iść dalej.
A wezmę falę i cofnę chyba.
Ty, to, to może się udać. No to chyba je, nie? Pierwszy.
No zrobię relay po masce.
Pierwszy odcinek był być z tej Evelynn na midzie? Ej, w sumie no dobrze chłop gada. Kuśmierz dobrze gada. Evelynn jest w miarę świeża. Ale ta gierka trwała bardzo krótko, tam wiadomo. Bruce trochę zrage'ował, także jest okej. Okay. <laughs> Że knor, knorki, korki, korki, woda, jedzenie. Aha. No prawie. <laughs> Zabiłem go. <laughs> Creepki go dobiły. Albo Red Buffik. Jeśli buduję drugi item kolektora, no wydaje mi się, że jak możesz kupić, masz Lethality A, to masz to kupione i masz możliwość kupienia I E K zamiast kolektora, no to lepiej chyba kolek I E K, nie?
Garen zdymał mi bota.
Spokojnie, zaraz mam go, Garena. Myślę, mógłbyś go zajść, czy Blitzcranka atakujemy? Daj go, Brand.
Jezu, jaki jest O P Garen.
No trafiłem. Zero Damage Heimer? No wydaje mi się, że nie powinienem tak budować. Wydaje mi się, że powinienem mieć czapka Shadow Flame'a, nie? Pod mapkę.
Czapka Shadow Flame. To ten, Hammer pod e, tego, obrażenia wtedy.
Pukej, pozdrawiam ciebie. Po gierce ci zakręcę, Blazik. Dam rewersowi ten dostęp pod Stream Elements.
Mogę, mogę od razu, mogę, mogę rzucić od razu, bo nie, nie chci- to, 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 on pójdzie jeszcze. Ale.
No nie spamujcie proszę na czacie rewers.
Wszyscy tam do góry idą.
Garen to jest najbardziej skillowa <laughs> postać w tej grze, przyrzekam.
G G, A D carry diff, nie? A D carry diff, znaczy super diff, super diff.
Garen jest tak skillowy. No grałem, grałem sporo Garenem.
Połącz ty bez ryla jak grasz na Garena. Chodźmy na szara, chodźmy na szara, chodźmy na szara, chodźmy na szara.
Nie no właśnie.
Mamy turbo silnego na szara.
Ty, ale ten Garen idzie tego. To zrobi...
Chodźmy na szara, chodźmy na szara.
Dawaj we dwójkę zrobimy i możemy krawa.
Dawaj, przez, dawaj przez ścianę, prze, przez ścianę dawaj, te, te.
Ty, no ale ciebie widać tu.
No idź hopką! Przepraszam za krzyki.
No nie no, bo to...
No, Lissandrą wyjdziesz? No. Wszedł w jedyny... <laughs> Chłop wszedł w jedyny target, który ma klęza. I podejmiemy, nie? Dobra, idę naokoło, idę naokoło i zabijam tego Jhina. Super, Draven sobie wszedł. No nie mogę, no. Dajmy F w tej grze. Tego się wygrać nie da. Ardent, Ardent Lissandra. Ardent Lissandra bez pinków, bez wchodzenia w Blitzcranka. First target y, Lissandra. Huken R, Blitz. No kurde, że takie rzeczy trzeba gadać, no.
Skoczy ktoś ze mną hopką?
Typuję na szara, go. Czekaj. No zabijmy, no proszę, no idźcie do przodu, no nie widzicie te P K!
Go!
Uselessy wstrętne. Trzy kasztany stoją w tym krzaku. Ja jeszcze zabierają. Ja pójdę, wyjdźcie, wyjdźcie, wyjdźcie. Idźcie tam, idźcie, ej, idźcie botem! Znaczy topem, halo.
Ja cofnąłem na bota.
Ale po co?
Yy, miskomunikacja, miskomunikacja.
Jak miskomunikacja? Muszę uważać na krzaki. Może grać fair jeden fajny, nie grać krzaki.
Tak, on, on gra krzakami, uważaj.
Nie ma flasza. Idź bota teraz, idź bota teraz, jest git, jest git. Jego zabijam przy pierwszej lepszej okazji teraz.
Coś spalił?
Flasza, flasza, nie ma flasza.
R K palił?
Ta, no tak, jakby inaczej mnie zabił. Nie ma niczego, zupełnie. Nie ma totalnie niczego. A powiem się domyślę, że kliknę go flasza, kliknąć w do tyłu. Dobra, mamy tę dwójkę z tego naszora, jest okej, przynajmniej mają otwarte, otwarte turety. Mamy tę dwójkę na topie cały czas, jest okej. Uciekaj, uciekaj, co ty robisz? Za daleko wszedłeś. Recall, recall to, i recall na mida. Mi chodzi o tylko, żeby ich chyba nie wziął, jeżeli by poszedł. Dobra, wygrywamy teraz. Ja pójdę na tego Garena i na tego Sola może pierwszego. Pójdę na Sola, zabijam każdego raczej, chyba że to jest wizja. My nic nie widzimy, no gram YOLO totalnie, bo muszę.
On się gdzieś przykampił z wieżyczkami.
Uważaj.
Kurwa, no nie wiem, kupuję czerwony trinket, ale no, strach gdzieś iść.
I don't need you, I don't need you. Tylko są bardziej useless, bo oni się nie pokazują. To jest turbo YOLO. No ciekawe, gdzie jesteśmy, nie? Jak ekipa jest na bocie. Oni bardziej przeszkadzają niż pomagają. To jest tragiczne. A to może być dobre. Bruce o nas?
No ja idę, ale...
Drake. Mm, zrąbałem na maksa. Strollowałem tutaj. Użyłem flasha nawet w chłopa, który ma zonie. Ja powiem w Gina zawsze fokusować.
Mam relaję, teraz Sonia, Wojt.
Jest różnica trzydzieści pięć A D. Tutaj. Daję M S-a. Może Hurricane'a powinienem kupić ty. Albo Łuklesz. Ty, kupię Łuklesz. Co by na to? Tak, kupię Łuklesz. Kupię Łuklesz na Garena, bo nie mam flasha. I powinno być okej. No zrobiłem chłopa, powinien po prostu Blitzcranka bić.
No. Come on.
A ty kombinujesz, Garen. Phantom, żeby do nich dobiegać nie lepszy? Jak dobiegać do nich? Kurde, stanę. Widzą mnie na pewno. Poszli w innym kierunku. Dlaczego my umieramy? Dlaczego umieramy? Co się dzieje?
Chcesz zrobić sniki Barona hopką? Remek?
Oni, oni będą, oni będą zaraz zaczynali na szara, oni tu będą. Ty, czekaj, do, dawaj, dawaj, dawaj może. Chociaż... No nie, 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 nie. Może Garen stroluje, może Garen stroluje.
Ty. Remek?
Ale oni pójdą na szara. Oni się nie widzieli?
No podejdź. Czyściłem tylko trinket. Y, wiedzą o mnie.
Ten dżin trochę straszny. Ty może barona zrobimy, Remek?
Chodź, chodź, ta, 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 ta.
Nie mam wieżyczek, kurki, chwila.
Chodź, chodź, chodź. Robimy. Typuję na niego.
Daj ci kraba.
Ktoś tam pójdzie? Bo on cofnie. Ziele.
To barona, barona.
Salistana to grać nie umie. Dobra.
Mam zonie.
trzysta. Dużo. Nie muszę używać pingi? Nie umiem. Jakbym spingał, by, by poszła. Troll.
Jhin ma podpalenie. Podpalenie ma. Nie cofnie jeszcze dwie sekundy. Masz to. Nice. G.
G G, chłop. Knork nie przegrywa.
Da, no Rewers chciał coś, żebym mu tam dał na Stream Elementsach. Gdzie to się daje?
Sorry, że trochę fiduję.
Jesteś?
Yy, nie podziękuję nawet. Wariat, dzięki za subka.
Krystian?
Za co mam podziękować?
Full dostęp też na Stream Elements.